Byki na rynku, czy idziemy po 50 tysięcy? Cześć wszystkim, z tej strony Piotrek, Łysy Trader. Słuchajcie, to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, to są tylko i wyłącznie moje własne przemyślenia, nie należy tego traktować jako porady inwestycyjnej. Po poradę proszę się udać do doradcy finansowego lub do banku. Dobra, słuchajcie, tak, nie handlowałem przez weekend, bo raz, że mnie nie było w domu, a dwa, no to tu nie widziałem jako takich większych, bardziej sensownych punktów wejścia. Ja osobiście tutaj czekałem na tą strefę, aż tutaj przyjdziemy. To były dla mnie takie, byłyby dla mnie tutaj takie naprawdę mocne potwierdzenia, gdzie będziemy chcieli iść do góry. Tutaj ten rynek nie zrobił tego, po prostu tutaj odbił się tak, no bym powiedział, z nijakiej strefy, nie? Owszem, mógłbym się tutaj spojrzeć w lewo i zasugerować się tym oporem i wsparciem, ale nie jest to dla mnie czysta taka klarowna sytuacja. Zejdźmy sobie na interwał godzinowy. No tu jest taka strefa, gdzie można było po przebiciu tego trendu, można było szukać tutaj wejścia na wzrosty. No tak jak mówię, mnie nie było w domu. Czy bym znalazł? Ciężko mi teraz odpowiedzieć, no z racji tego, że to już jest przeszłość, więc ciężko mi odpowiedzieć po prostu. Raczej bym tutaj nie tradował, bo nie miałem tu żadnego potwierdzenia z formacji świecowej. Być może, jeśli bym był w domu, to być może bym jeszcze się wsparł tą średnią kroczącą, ale po prostu bym skłamał w tym momencie, jeśli bym powiedział, że tak, znalazłbym tu po prostu punkt wejścia, nie? Dobra, to już jest, tak jak mówię, to już jest przeszłość, to już mniejsza z tym. Co teraz? Skoro ten Bitcoin nie zeszedł tutaj do tej strefy, o której Wam tutaj mówiłem, po prostu musimy teraz na nowo ocenić sytuację, co się dzieje na rynku. Więc teraz tak, ja już kasuję wszystkie te moje rysunki, bo tak jak mówię, na nowo muszę wszystko ocenić. Więc mamy tak, skasujemy i patrzymy sobie wysokie interwały. Na razie bym powiedział, że patrzymy na miesięczny ten interwał, nie? Na miesięcznym interwale co się dzieje? Mamy tutaj jeszcze 17 dni do zamknięcia się tej świeczki, nie? Czyli tu jeszcze dużo, dużo może się wydarzyć. Ale tak, mamy tu już objęcie hossy, jedno z ważnych takich czynników, ale póki co jeszcze te miesięczne świeczki nie zamykają się powyżej tych ekstremów. Powyżej tych, no tutaj testujemy je, dopiero jak tutaj się zamkniemy powyżej tych ekstremów, no to mógłbym powiedzieć, że tu już jest jasny, czytelny sygnał że będziemy tutaj chcieli mocno kontynuować górę. Jednak póki co ta świeczka nam się tutaj tak formuje, że zostawiamy ten dość taki znaczący knot, gdzie w poprzednim była świeczka taka doji, świeczka taka niezdecydowania, więc tutaj mamy taki dość znaczący ten knot.
Usuńmy sobie teraz ten rysunek. Z miesięcznego przejdźmy na interwał dwutygodniowy. Na interwale dwutygodniowym co mamy? Musimy tutaj spojrzeć w lewo. Więc skoro mamy tutaj takie ruchy, patrzymy w lewo, gdzie był ostatni szczyt. Ostatni szczyt był tutaj. Ostatni szczyt mieliśmy tutaj po tej stronie. I teraz tak, tutaj w tej strefie tu już mamy troszkę więcej tych odpowiedzi, bo tutaj utworzył nam się taki mały shakeout. Owszem, jeszcze jest 12 dni do zamknięcia tej świeczki, więc tutaj tak samo wiele, wiele może się wydarzyć. Aczkolwiek tak, mówię, że tu już jest trochę więcej tych odpowiedzi. Zobaczmy sobie teraz. Aha, może jeszcze dodam to, że następnym oporem, który mamy, no to tutaj mamy te ekstrema, no to już z miesięcznego interwału też można było je zauważyć. Więc tu są te ekstrema i tutaj cała ta taka strefa, tutaj bym powiedział, że tu jest bardzo duża walka. Walczą byki i niedźwiedzie. Moim zdaniem wygrają, dobra, może na razie nie będę tak mówił. Zejdźmy sobie na następny interwał, czyli zejdźmy sobie na interwał tygodniowy. Na interwale tygodniowym mamy tutaj 5 dni do zakończenia tej świeczki, czyli no tutaj to są bardzo wysokie interwały, więc na tych interwałach wszystko może się wydarzyć. Równie dobrze możemy zejść jeszcze tak i możemy dopiero wrócić po prostu dalej w trend. Dobra, więc tu mamy po prostu kolejną odpowiedź. Znowu patrzymy tutaj w lewo, znowu mamy tutaj ostatni szczyt. I znowu w tej strefie tutaj nam się uformował ten shakeout taki. Owszem, no to tu była, mogę powiedzieć, że takim rzutem na taśmę, bo to było w niedzielę, obserwowałem, znaczy no może nie to, że obserwowałem, bo tak mówię, tylko tak zerkałem, bo mnie nie było, ale tutaj się tworzyła właśnie w niedzielę ta świeczka. Dobra, zejdźmy jeszcze niżej. Mamy tutaj interwał trzydniowy. No i tutaj na tym interwale trzydniowym, no tutaj już mogę oznaczyć kolejną strefę, czyli tą, ale w tym momencie ta strefa, nie doszliśmy do tej strefy, więc póki co odrzucam ją, chyba że będziemy chcieli dalej tutaj schodzić niżej, no to wtedy mógłbym dalej ją patrzeć na tą strefę, ale w tym momencie ja ją odrzucam z tego względu, że tutaj nam się już utworzyła też taka duża świeca, to też kwalifikuje już jako objęcie hossy z tego względu, że tutaj raz, dwa, trzy, trzy świeczki praktycznie objęła. No mogę jeszcze nawet raz, dwa, trzy, cztery, pięć świeczek w sumie objęła, a nie trzy, przepraszam. I teraz tak, mamy tutaj interwał trzydniowy, schodzimy sobie znowu niżej, mamy tutaj interwał dniowy. No i tutaj już jest troszkę więcej odpowiedzi, bo tutaj mamy Mamy tutaj szczyt, czyli tu mamy reakcję, tutaj drugą reakcję, tutaj trzecią reakcję i teraz zeszliśmy, ale wracamy się pod tą strukturę. Przepraszam, wracamy się nad tą strukturę, czyli tutaj jednym z moich scenariuszy, gdzie ktoś może mnie tam oglądał, uważałem, że możemy tutaj przyjść jeszcze przetestować tą strukturę. Czy kwalifikowałbym to jako test tej struktury tutaj? Myślę, że tak. Myślę, że z tego względu to, co tutaj się wydarzyło, można to zakwalifikować jako test tej struktury. Dobra, zejdźmy sobie teraz jeszcze na kolejny interwał niżej, czyli z dniówki zejdę jeszcze na 12 godzin. No na 12 godzinach mogę powiedzieć, że to samo co i na dniówce, czyli tak samo to kwalifikuję jako test tej struktury. Z 12 godzin zejdę sobie jeszcze na 6 godzin. Tutaj już mamy dwie struktury, które już mogę wyznaczyć, ale dobra, z tych 6 godzin no te dwie struktury, ale tutaj na 4 godzinach też mam te dwie struktury, które mogę już wyznaczyć. I teraz tak, co tutaj się wydarzyło? Musimy zawsze patrzeć tutaj w lewo, co się wydarzyło. Więc tak, cały czas mam w głowie to, co się dzieje na wysokich interwałach, a na wysokich interwałach mi to mówi, że chcielibyśmy rozpocząć tutaj wzrosty. Więc teraz tak, ja nigdy nie gonię rynku, ja przeważnie kupuję na korektach. Kupuję lub sprzedaję na korektach. Jeśli rynek robi impuls, to ja czekam na koniec korekty, a tym końcem korekty zawsze będę patrzył w lewo, to co będzie się działo, to co ten wykres w lewo, jaki mi da odpowiedzi, tam będę szukał po prostu tych struktur. I teraz tak, mamy tutaj ten trend. Ten trend już jest bez wątpienia zanegowany, jest przebity. Gdzie mieliśmy ostatni potwierdzony szczyt? Ostatni potwierdzony szczyt był tutaj, tu w tym. Jest on już tak samo jak najbardziej zanegowany. I teraz tak, jakie ja mogę mieć tutaj strefy, dokąd dojdzie ta korekta? W tym momencie jeszcze nie zakończył się ten impuls. Dopiero jeśli zaczniemy tutaj iść i się kontynuować w dół, dopiero wtedy mogę powiedzieć, że ten impuls się zakończył i ruszamy w korektę, nie? Także nie jestem pewien, dokąd się zakończy ten impuls, ale w tym momencie, jeśli ten impuls by się zakończył, to dla mnie dwoma strefami do obserwacji to jest ten szczyt tutaj i ten szczyt tutaj. To są dla mnie w tym momencie dwie strefy obserwacji, gdzie coś może się wydarzyć, nie? Która z tych stref przyjdziemy przetestować, nie wiem. No cały czas Wam powtarzam, że ja szukam minimum trzech potwierdzeń. I teraz tak, jeśli tutaj przyjdziemy i tu pojawią mi się kupujący na rynku, będę tu otwierał transakcję. Jeśli będziemy chcieli zejść niżej, no to tu będę się starał gdzieś, no może nie starał, ale jeśli zobaczę tutaj w tej strefie jakieś sygnały, że wchodzą tu kupujący, no to tu dopiero będę się ustawiał na wzrosty.
Jeśli nie, jeśli się nic, ani ten scenariusz nie wydarzy, ani ten, no to kolejnym scenariuszem dla mnie jest taki, że będziemy chcieli iść tu w górę i tu w górze zobaczę, będę patrzył na tą strukturę, dopiero na ten test struktury, czyli jak idziemy w górę, no to później bym czekał na ściągnięcie. Jeśli tutaj ściągniemy i tu będziemy znajdywać swoje takie, jeśli tu ściągniemy i będziemy tutaj, tu zaczną mi się pojawiać kupujący na rynku, no to tu będę otwierał transakcje na wzrosty. I teraz tak, co jeśli się żadna z tych sytuacji nie wydarzy? Powiem Wam tak, no ogólnie tutaj też była taka ostatnia ta strefa, zobaczcie, tu w tym miejscu. Tutaj rynek nam zrobił coś takiego, że tutaj testował ten szczyt. I tutaj, czekajcie, to usunę, że tutaj nam testował ten szczyt. I teraz tak, w tej strefie tutaj jestem święcie przekonany, że bardzo dużo osób otwierało tutaj transakcje na wzrosty, bo liczyło na to, że pójdziemy w tą stronę, odbijemy się i pójdziemy jeszcze w dół. Czyli tutaj dużo osób otwierało transakcje na spadki. Teraz tak, jeśli tu pobawimy się tak dalej, zejdziemy tutaj i tu zaczniemy wracać i tu gdzieś zaczną mi się pojawiać sygnały, a tutaj wejdzie mi duża ilość popytu, duża ilość kupujących, no to tu będę otwierał transakcje na wzrosty. Jeśli zobaczę w tej strefie coś takiego, czyli taki shakeout, a później jeszcze będziemy mieć taką mniejszą konsolidację, podbijemy do góry i tu będzie gwiazda poranna, tak jak tu, znaczy w tamtej strefie, jeśli będzie taka gwiazda poranna, no to będę tam otwierał transakcje na wzrosty po to, żeby złapać właśnie taki ruch. Jeśli w tej strefie pojawi mi się coś takiego, no to tu będę się ustawiał dalej na wzrosty. Jeśli żaden z tych scenariuszy się nie spełni, czekajcie, jeśli żaden z tych scenariuszy się nie spełni, no to równie dobrze możemy zacząć po prostu z powrotem spadać i to będzie już jako podwójny szczyt. Ale ten podwójny szczyt, kiedy zacznę go brać pod uwagę? Zacznę go brać pod uwagę, jak zrobimy tutaj na przykład gdzieś taki dołek, tu wrócimy i tu przejdziemy w tą stronę. Tak jak było tutaj w tym miejscu, że zrobiliśmy taki dołek, tu my poszliśmy, tu poszliśmy do góry i dopiero zaczęliśmy spadać. Czyli tutaj, żebym wrócił do scenariuszu tego, że będziemy chcieli zejść tutaj do tej struktury niżej, muszę zobaczyć Ojejku. Muszę zobaczyć właśnie taki niższy dołek. I jeśli to podejście będzie na słabnących tych świeczkach, czyli nie będzie jakichś takich mocnych tutaj wejść kupujących, no to tak jak mówię, tu będę dalej się ustawiał na spadki. Który z tych scenariuszy będzie? No tak jak mówię, no ciężko mi w tym momencie przewidzieć, z tego względu, że rynek zachowuje się bardzo irracjonalnie, znaczy może nie to, że bardzo irracjonalnie, ale dość irracjonalnie się zachowuje, gdyż nie wiadomo, czy będziemy chcieli tutaj dalej kontynuować w górę, czy będziemy chcieli tutaj spadać. Z mojej perspektywy osobiście uważam, że jest to impuls. Uważam osobiście, że to jest impuls i będę czekał na korektę. Do jakich poziomów dojdzie ta korekta. Ok, więc teraz tak, co się dzieje naprawdę na tym rynku? Tak jak mówię, no mieliśmy tutaj potężny ten ruch Bitcoina, już Wam mówiłem, co tutaj może się wydarzyć, ale słuchajcie, zobaczmy sobie na BitHuba. Możemy sobie na BitHubie przeczytać, że banki, bardzo duże banki mierzą się ze spadkami. Czy tak jest na pewno? Zobaczcie, mamy tutaj JP Morgan i patrząc sobie na ten JP Morgan tutaj, no to on zjechał od ostatniego szczytu do tego zaledwie 11%. No to skoro zaledwie 11% zjechał i tu już jest taka bardzo duża panika, no to co tutaj musiało się dziać? A tu było 41%. Słuchajcie, z technicznego punktu widzenia mamy tutaj na JP Morgan już przełamanie trendu. To już jest bez dwóch zdań, jest przełamanie trendu, przełamanie, tutaj był ostatni potwierdzony szczyt. I teraz tak, z technicznego punktu widzenia mamy tutaj tą strefę, gdzie możemy przyjść, przetestować lub tą strefę, którą teraz testujemy. Bardzo, bardzo ważna ciekawostka jest taka, że dzisiaj mamy o godzinie bodajże 14:30 mamy informację o wskaźnikach CPI w Ameryce. W ostatnim wystąpieniu Powella był bardzo jastrzębi, co już zasugerowali, żeby poddał się do dymisji. To jest oczywiście moje prywatne zdanie, ale uważam, że dzisiejsze wyniki CPI mogą zostać nie do końca poprawnie pokazane, tak delikatnie mówiąc. I teraz tak, 22 marca mamy wystąpienie Powella odnośnie stóp procentowych i myślę, że ta panika, którą teraz nakręcają tutaj media, no jak zobaczycie sobie inne media, szczególnie zagraniczne, bardzo panikują właśnie o tym. Myślę, że to może być powód do tego, żeby zacząć Może ustabilizować te stopy procentowe lub zacząć je obniżać. Albo bardzo delikatnie podnieść, bo rynki wyceniali jeszcze kilka dni temu, że Fed podniesie stopy procentowe od 0,50 do 0,75 punktów bazowych. Jednak to, co się dzieje teraz, myślę, że po prostu możemy mieć tak, że zobaczymy po prostu kolejną podwyżkę, ale taką minimalną, że będzie to tylko wytłumaczenie przed tym, że muszą ratować gospodarkę, tak jak było to już niejednokrotnie. I możemy mieć tylko 0,25 punktów bazowych podniesienie tych stóp procentowych. No ale to musimy po prostu zobaczyć to, co się będzie działo. Ja nagrywam ten film, jest godzina 13:27. Puszczę go o 17:00, no wtedy już myślę, że będzie wszystko wiadomo, co się wydarzy. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze inne te kryptowaluty. Ethereum tak samo jak Bitcoin, mamy tutaj potężny ruch. Mamy tutaj tą linię trendu, która już bez dwóch zdań została przełamana. I teraz tak, gdzie będą moje struktury, jeśli będę chciał zobaczyć korektę? Moimi strukturami będzie tutaj ta struktura i będzie tutaj ta wyższa struktura. No tak jakbym powiedział, że tak na Bitcoinie, nie? Ale tutaj, żeby ta wyższa struktura była dla mnie dała mi mocną odpowiedź, musimy jeszcze tutaj troszkę podbić i dopiero cofnąć i chcieć kontynuować. I tak samo jak na Bitcoinie, jeśli zaczniemy tutaj wracać, zaczniemy robić niższy dołek i niższy szczyt, no to tu będzie już dla mnie gdzieś odpowiedź taka, nie wiem, może będziemy mieć coś takiego, tu dopiero się przebijemy i tak. Jeśli tutaj zobaczę coś takiego, a w tej strefie tu zobaczę, że zaczęli mi się pojawiać sprzedający, no to tu będę się otwierał na wzrosty. Jeśli pójdziemy do góry, przebijemy tutaj, no to ostatni potwierdzony szczyt, no to jest tutaj. Jeśli tutaj na tym ostatnim potwierdzonym szczycie pójdziemy jeszcze do góry, cofniemy się i tutaj zobaczę jakieś reakcje cenowe takie, że tutaj wchodzą kupujący na rynek, no to tu będę po prostu otwierał transakcję na wzrost. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tego Ripple'a, co tutaj się dzieje. No na Ripple'u mogę powiedzieć, że się nic nie dzieje. Mimo wszystko tutaj też, tak jak Wam powiedziałem, że ten ruch na Ripple'u, który tutaj ostatnio spadł, był najsłabszy, ale w tym momencie ten ruch, który tutaj się wykonuje w górę, też jest najsłabszy. Też jest najsłabszy, bo on zaledwie tutaj wzrósł po 8%.
Więc teraz tak, jeśli tu będziemy chcieli wykonać dalszą kontynuację na tym Ripplu, no to ja będę tutaj patrzył na tą strukturkę, na tą taką małą strukturkę. Jeśli się ta strukturka tu przebije, przetestujemy ją, no to tu myślę, że będziemy chcieli dalej kontynuować w górę. Póki co tego nie widzę jeszcze do końca, więc wszystko się może wydarzyć, ale tu jest taka troszkę dla mnie niepewna ta sytuacja, bo nie mam jak tutaj się za bardzo tym trendem wesprzeć. No jedynie tak mogę ten trend tutaj wyznaczyć i tutaj, że to było takie no fałszywe wybicie. To w tym momencie tylko tak mogę ten trend wyznaczyć. Tu od dołu ten trend, zobaczmy sobie na 4 godzinach. Sekundka. No tu na 4 godzinach od dołu nie mam jak wyznaczyć za bardzo tego trendu, aczkolwiek no tak jak mówię, no to już jest bardzo ciekawie właśnie to wygląda, że tutaj mamy, no i mamy tutaj podbicie do góry i mamy tutaj taką z dużej perspektywy taką jakby flagę, taki kanał, który się tutaj tworzy, nie? Także ten kanał, zobaczymy, w którą stronę zostanie on wybity. Jednak no, z tego wszystkiego, co się dzieje, uważam, że możemy po prostu iść w górę. I teraz tak, słuchajcie, jeszcze co dodam do tego, jaki ma to wpływ po prostu o te stopy procentowe. Jeśli stopy procentowe zaczną być obniżane, no to wtedy już bardzo, bardzo głośno obwieścimy, że to już jest hossa. I wtedy to będzie już na wszystkim hossa. Więc tak jak Wam już jakiś czas temu mówiłem, że ja ogólnie bardzo pozytywnie się zapatruję na najbliższe lata i myślę, że teraz zacznie się to po prostu wydarzać, że teraz możemy mieć taką chwilową panikę, że o, banki mogą upaść, ale summa summarum myślę, że po prostu to wszystko właśnie prowadzi do tego, żeby obniżać te stopy procentowe. Dobra, jeszcze chciałem tylko dodać tak, że osobiście ja chciałbym, ale nie wiem, czy to tak będzie, żeby ten Bitcoin pobujał się przynajmniej tutaj jeszcze gdzieś do lipca, do sierpnia i dopiero stąd zaczął strzelać do góry. Dlaczego? Bo wtedy jeśli tutaj w tej strefie będę miał im dłuższą konsolidację, to później następne te tutaj wzrosty, te korekty i impulsy będą bardziej potężniejsze niż takie powolne wychodzenie. I to takie szybkie wychodzenie, które mieliśmy tutaj, bardzo później się źle tutaj odbiło nam tutaj w tej strefie, bo tutaj wyszliśmy bardzo szybko w górę, ale żeśmy też ściągnęli. No owszem, tu była panika covidowa i w ogóle, ale myślę, że z technicznego punktu widzenia to bardzo miało duży sens. Więc tak jak mówię, ja chciałbym, żeby tutaj jeszcze trochę pokonsolidowało. Dobra, słuchajcie, jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz, będę wdzięczny za każdą jedną reakcję. Będę wdzięczny za każdą jedną reakcję. Także pozdrawiam Was, hejka, do następnych materiałów.